Znajdujemy się w zespole szkół w Miejskiej Górce. Obiekt ten przeszedł gruntowną termomodernizację. A taka termomodernizacja nie obędzie się bez czego, Jarek?
Bez rekuperacji.
Poznajmy ten obiekt i jego walory. Zapraszamy do środka. Panie Macieju, jakie prace wykonaliście na tym obiekcie?
Nasza firma jako generalny wykonawca termomodernizacji wykonała między innymi ocieplenie stropodachów, wykonanie nowych elewacji z ociepleniem, wymianę kompletnej stolarki okiennej, drzwiowej, wymianę instalacji oświetlenia, grzewczej oraz wentylacyjnej.
Powinniśmy zapewniać wentylację w takich salach lekcyjnych na poziomie nawet czterech wymian na godzinę, co by spowodowało duże straty ciepła, jeżeli byśmy mieli w sposób naturalny wymienić to powietrze. Dlatego zastosowanie rekuperacji nam zdecydowanie e, obniża e, te koszty eksploatacyjne.
Postawiliście na rekuperację decentralną. Dlaczego?
Głównie ze względu na oszczędność miejsca, którego nie mieliśmy tutaj za dużo. Przy modernizacji budynku istniejącego nie mogliśmy tutaj poprowadzić wielkich kanałów wentylacyjnych w całej szkole, ponieważ po prostu nie było na to miejsca. No, to jest pierwszy powód. Drugi to dzięki temu systemowi mamy w każdej klasie osobne sterowanie. Rekuperatory włączają się w momencie, gdy w danej klasie zwiększa się zapotrzebowanie na świeże powietrze. Dzieje się tak dzięki czujnikom C O dwa, które są zamontowane, tak jak mówiłem, w każdej klasie osobno.
Tak.
Zwiększa to komfort użytkowania i też oszczędności energii, ponieważ rekuperatory nie muszą pracować na pełnych obrotach, gdy nie jest to wymagane.
Skoro w każdej klasie jest decentralny rekuperator, to ile łącznie znajduje się w tym zespole szkół?
W zespole szkół są dwadzieścia trzy rekuperatory. W tym budynku, w którym jesteśmy, jest ich zamontowane piętnaście.
A co z hałasem?
Po pierwsze, speł-, urządzenia spełniają normy wymagane przepisami, czyli są cichsze niż czterdzieści decybeli. Można to porównać do szumu pracującej lodówki.
Czy możemy te urządzenia sprawdzić?
Oczywiście, zapraszam.
Znajdujemy się w jednej z sal lekcyjnych. Urządzenie pracuje i faktycznie jest niesłyszalne, jak lodówka. Wspominaliśmy też o odzysku ciepła. Czy możemy sprawdzić, jak on w tym momencie wygląda?
Oczywiście doprowadzamy do klasy dziewiętnaście przecinek trzy, czyli temperatura jest podwyższona o ponad dziesięć stopni Celsjusza, a zużyte powietrze ma dwanaście i pół stopnia Celsjusza. Odzysk ciepła jest na bardzo wysokim poziomie.
Jarko, a co z jakością powietrza?
Jeżeli chodzi o jakość powietrza, no to tak jak tutaj pan Maciej wspominał, zastosowane tutaj są czujniki dwutlenku węgla, które na bieżąco mierzą faktyczny stan jakości tego powietrza. Aktualnie mamy sześćset czterdzieści P P M-ów. Limit higieniczny jest ogólnie przyjęty tysiąc P P M-ów, czyli jak do tysiąca P P M-ów powietrze uważa się za dobrej jakości, powyżej tysiąca już gorszy, tak? I dlatego ustawiony mamy limit załączenia jakby zwiększonej wentylacji powyżej tysiąca stu P P M-ów na chwilę obecną. Dzieje się to w sposób automatyczny, więc nikt nie musi tego kontrolować.
A co ze sterowaniem?
Sterowanie jest bardzo proste, właściwie go nie ma, ponieważ ustawienia wstępne zostały ustawione przy pierwszym uruchomieniu i do momentu serwisu nikt nie musi nic zmieniać. Całe sterowanie odbywa się automatycznie dzięki czujnikowi C O dwa i oprogramowaniu.
Panie Macieju, jeżeli chodzi o montaż, jaki typ tutaj zastosowaliście, bo ponieważ mamy różne rodzaje tych urządzeń?
W tym obiekcie zamontowaliśmy nasze urządzenia pod sufitem na środku klasy. Dzięki ich budowie nie ma konieczności prowadzenia kanałów rozprowadzających po klasie i odprowadzających powietrze. Ten typ urządzenia pozwolił też na poprowadzenie kanałów dolotowych na elewację w taki sposób, jaki nam pasował. Mieliśmy tutaj ograniczenia, o czym już wspomniałem, ze względu na mało miejsca w modernizowanym obiekcie. Tu wybraliśmy instalację czerpni pod oknem. Tam też doprowadziliśmy rury, które zostały zabudowane i, i są bezpieczne dla, dla uczniów i dosyć estetyczne.
Bo wiem, że też rozważaliście wymianę szyby na takie czerpniowyrzutnie, tak? Że zamiast szyby okiennej by była taka króciec z kratką.
Tak, była też taka opcja, ale to zabrałoby naturalne światło i udało nam się wymyślić inną koncepcję.
Czyli mamy świeże powietrze, a co za tym idzie komfort, odzysk ciepła, bardzo cichą pracę urządzenia, prostotę montażu. Jakie jeszcze korzyści wynikają z tego systemu?
No, w każdym rekuperatorze też zastosowane są filtry powietrza. Tak jak jakość powietrza zewnętrznego w okresie grzewczym jest słaba poprzez smog i przekroczenie norm tych drobnych cząsteczek, to dzięki zastosowaniu odpowiedniej klasy filtrów jesteśmy w stanie wyfiltrować te cząsteczki i nie dopuścić je do naszej klasy szkolnej, tak? Co się przekłada też na to, że dzieci nie oddychają tym zanieczyszczonym powietrzem.
Świeże powietrze i komfort to klucz do efektywnej nauki. W tej szkole udało się to osiągnąć dzięki decentralnym rekuperatorom.
Nie bez znaczenia była prostota montażu oraz wsparcie na każdym etapie inwestycji, więc zapraszamy do współpracy ze STIEBEL ELTRON.